Od pięciu lat mieszkam w moim kamperze na stałe i chciałem, żeby inni też mogli poczuć ten vibe vanlife'u, więc zacząłem zabierać ludzi na wycieczki. Oto wyjazd na Snowdon.
Owce jak zwykle zazdrośnie spoglądają na Majkę. Co to za owieczka jest tutaj? A to są takie jest owieczka inna, psia owieczka. Piękne widoczki tutaj. Tutaj śniadanko już jest jedzone. I szybciutko, bo ma o pierwszej padać, będziemy się zbierać i na górę. Autobusem. Chodź! To są profesjonaliści, uwierz mi. I idziemy tu na górkę. Tędy będziemy wchodzić, a schodzić będziemy tędy do jeziorka później. Jest dobrze. A miało padać. A jeszcze piękna pogoda. I mamy teraz taki motyw, że z tej strony mamy piękny widok tutaj na jeziorko. Ptaki latają, a patrzcie, co się dzieje z tej strony. Tutaj chmury wchodzą po prostu w górę i zaraz tutaj wszędzie nic nie będzie widać, będzie jedna wielka mgła. Tutaj po prostu jest mleko. Także mieliśmy idealną pogodę. W ogóle drążą mewy. Tak.
Najlepszy.
Bo no, moje, moje profile są okropne.
I powoli będziemy schodzić drugą właśnie ścieżką koło jezior. Jak było wejście na górę?
Ciężko. No dla mnie było, tu końcówka już było, no już było ciężej.
Dałyśmy radę.
Tam na dole było easy, easy, ale tutaj już ta końcówka tutaj przy samym szczycie, no mi dało w kość troszkę.
Mhm. Mhm.
Poruszanie ciekawych historii sprawiło, że podróż na górę była łatwiejsza.
Tak. A jak się zapatrujecie na tutaj tą, tą mgłę, która tutaj wchodzi dość agresywnie?
No bardzo fajnie.
Ja bym tam skoczyła w tą mgłę.
Tak.
No wygląda jak śnieżynka.
No.
Tak, tam jest takie mleczko idzie, ale jak to wygląda tutaj, że to jest centralnie ściana przy, na szczytem idzie, tak?
No super. Można by było się wbić tam.
Tak.
Super, no. Ładne, super.
Dobra, no to co, powoli wracamy, żeby nas tutaj deszcz nie zastał i kilka przebitek i widzimy się na dole. Byliśmy na szczycie, teraz tam wszędzie jest mgła, tam nie ma żadnego widoku fajnego. Za to my mamy tutaj piękny widok. Już schodzimy. Jest świetnie. Zmęczony człowiek, ale jest tak pięknie na duszy, że to jest coś pięknego. Ty jak masz?
No super jest. Trochę mokra, ale dajemy radę. Idziemy dalej. Idziemy dalej.
No to idziemy. Tu jest ładnie. Takie malutkie wodospadziki. Ten Snowdon jest przepiękny. Góry, jeziora. Czego chcieć więcej? Słuchajcie, piękna pogoda. Byłem na Snowdonie, ale nie wiedziałem, że tu jest jaskinia. Patrzcie, przy tym, przy całym jeziorze, tu jest jaskinia. Wbijamy do środka. E, kilka minut. Tak. I w lewo mówił, że jest lepiej. Więc tu idziemy. Tu idziemy w lewo.
Szczur czy spierdala.
Jest dość głębokie.
No serio, no. Tu jest faktycznie kibelek.
Tutaj kapie nam z góry.
Nie.
I tu jest koniec, tak.
Ale to już jest koniec. A, to daleko nie zeszliśmy.
A jeszcze jest drugą stronę.
No jest, super.
I tu kawałeczek, a tu chyba... Tam nie ma kamieni już.
Ale tam jest dużo wody, to nie idziemy.
Tak, w sensie no.
Dobra, idziemy stąd. Jak chcesz, to idź tam dalej. <laughs> Nic ciekawego nie ma.
Dobra.
Już wracamy. Nic tam nie było takiego ciekawego, co można było zobaczyć.
I tu jest cieplej. Tu jest cieplutko nawet.
No, tam było chłodno.
Piękny zachód słońca. Co może być lepszego niż piękny zachód słońca? Słuchajcie, fajna grupa osób. Ognisko. Van. Kamperek. To jest najfajniejszy obrazek. Dla takich chwil po prostu to się żyje. To są takie właśnie vanlife'owe motywy. Rzadko można wstać w takim miejscu, ale to jest coś pięknego. To jest, to są takie perełki właśnie vanlife'owe. Powinniście spróbować. Wstajemy kolejnego dnia i zobaczcie, jaki mam fajny widoczek. Tutaj jeziorko, ławeczka. Majka już podziwia widoki. Jest bajka.
Obserwowani jesteśmy. Pilnują skarbu wodospadów.
Ooh, yeah. I love to wake up in the morning, but keep dreaming without warning. The day is gone. And sometimes I take a walk, then I forget about the clock. I can slow down. My friends are sitting laughing, but I just keep on napping. They're knocking on my door, but I'm knocking them down. They say I'm acting crazy, but I just wanna lie in the sun. Whoa, lie in the sun.
Okej, nie? Sprawdzamy szybko głębokość. Jest ok. Możemy chwileczkę poczekać, aż przestanie wiać ten jeden ten powiew, który teraz się utworzył. O. I teraz tak. E, kilka rzeczy, nie? Ja sobie wyciągnę dłużej, bo ja mogę wyciągać dłużej. I teraz tak. E, nogi dosyć szeroko. I popróbuj sobie. O, jak on się buja. O, jak on się buja, nie? Jak to się dzieje? Na kolana. Nisko. Na kolana, na pupcie. Tylko jak pójdziesz na, na pupcie, to poleci do tyłu. Raczej na kolana, do przodu, na czworaka. Tak, nie? Pyk. Żebyś palce nie złamała. Na początek na kolana, do przodu się przechyl. Się tak. Tak, dokładnie tak, no. Teraz spróbuj wstać. Poczekaj na wiatr, bo wiatr ci będzie przeszkadzał. No i teraz tak, lekko do góry. I tutaj o, balans. To, to jest całe zadanie, tak? Utrzymaj się na nogach, nogi lekko ugięte. On cię będzie obracał, ja popłynę trochę. Z drugiej strony.
No i dobrze.
Ja już się wyprostuję.
Wiosło ci może pomóc, ale niekoniecznie ci pomóc. Jak coś to wiesz, wiosło nie jest najważniejsze, ono nie utonie.
Nie?
Nie.
No byłam cwana jak siedziałam, ale teraz już tak.
Jak przywiał jeszcze, uważaj.
No już ten balans nie jest taki.
Jak, jak, jak mam się zderzyć, to na, to, to na dół, to wtedy łatwo wy... równowagę, nie? Spróbuj się zatrzymać, w sensie ten, ja cię odpłynę, opłynę ci. Yy, przenieś się do tyłu troszeczkę, bo to jest za, za bardzo z przodu. I jeszcze troszeczkę, i jeszcze, o, no i dobra. Jak będziesz stawała w tym miejscu, gdzie masz kolana, to jest idealnie.
No.
Nogi lekko ugięte, szerokość dobra jest. Możesz go specjalnie pobujać trochę.
No się pomyślę.
No nie, specjalnie, w sensie wyczuć, o, o tutaj ten, nie?
Teraz
Środek ciężkości musi być po prostu w środku, nie? Jak się wychylisz, jakbyś, jak się wychyliła barkami, to spadniesz, nie?
Jezu.
Ale właśnie o to chodzi, że jak jest jakaś fala, to te kolana będą to balansować, w sensie mają, te kolana mają zgubić to, nie?
No, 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 no.
Czyli możesz, to możesz się bujać, ale te kolana biorą...
No, no, rozumiem, no. Muszę to wyczuć po prostu.
Tak.
Stoję. Już nie to, ale stoję.
No i dobrze, dobrze. Spróbuj się bardziej wyprostować. O, tak, no. I teraz tak, jak już... Okej. Ręka górna powinna być na wiośle. O, tak.
Dobra, dobra.
Głębiej wiosło. Mhm. Ja też, ja też dzisiaj spadnę, tak nie przejmuj się. To się, wiesz, przywieje, zagapisz się czy coś, spadnie. Ja, ja też spadnę. I wiesz, to nie ma żadnego obciachu, wiesz. Możesz trochę bardziej wyprostować. Spróbuj tą ręką lewą yy, wyżej chwycić. Wyżej. Aha.
Nie, nie tak daleko, za daleko do wody wsadzasz. Tak, za daleko, bo nie powinna się pochylać. Masz stać, abyś stała i dopiero wiosłujesz. Czyli nie pochylasz się. O, coś takiego, tak, no. Jak się czujesz?
Fajnie, fajnie.
Spróbujmy nawrócić.
Trzeba siły więcej, mocno nogi.
Dobrze, dobrze, dobrze. Hej.
O kurwa! O! To był coś. Wow! Zimno.
Dobrze.
Zaraz wejdzie na to.
Wrzuć wiosło na górę, dobrze. Możesz wsadzić, poczekaj, poczekaj, żeby ci było wygodniej. Tam masz z przodu takie linki. Wsadź wiosło pod linki.
Poczekaj, muszę wziąć oddech.
Dobra, spokojnie, no.
Ale jest zimna.
Tak, jeszcze trochę wsadź głębiej, żeby ci nie wypadło. Doskonale. I teraz widzę, że najlepiej ci będzie wejść od tyłu. A, przewróci się, ale spróbuj, no. Pomóc ci troszeczkę? Czy chcesz sama?
Nie, daj, daj mi chwilę, daj mi chwilę.
Bo ci, bo ci się zaraz przewróci, musisz... Dobrze, nogami pomóż. Dabyś... Chyba się przewróci jednak, ale kurde, a jednak, jednak dobrze, jest!
Brawo!
Nie było to łatwe.
Nie widziałam, przegapiłam ten moment upadku. Ale brawo!
Myślę, że, myślę, że coś się nagrało.
Nie był przyjemny, ci powiem.
Kurde, dałaś radę, spoko.
Tak, super.
Okulary są super.
Tak.
Nie, okulary są, no to najważniejsze.
Tak.
Ale zimna woda.
Kurde, przeszłaś chrzest.
No, przepraszam. Ja bym chciała zobaczyć ten moment upadku.
Masz to nagrane na kamerce? Czekaj, bo ja,
Tak, raczej tak.
Masz to nagrane?
ja chciałam, ja chciałam się z wami zderzyć.
Tak.
Dlaczego ja się z wami zderzam?
Nie. Dobre, dobre.
Powinniśmy się zmienić kajakami. W sensie tymi. Tak, bo dużo nam czasu.
Now I've been too many places and won so many races. I was a child, yeah. But now my only when is now, and my only where is when I'm by your side. My friends are sitting laughing, but I just keep on laughing. They're knocking on my
Nie, to
Ja to ćwiczyłem. No i chodź tutaj z paddleboardem. Ka, przejdź na paddleboarda. Jej.
nie mu dać wiosło.
Oto najlepiej, nie?
W posiadaniu dwóch wioseł. Weź wsadź mi wiosło najpierw. To niech, żebyśmy tego nie zgubili.
Tak, no to tak się będą unosić, no ale tak, tak jest okej, no.
Czekaj, a ja, ja...
Tak.
Albo ty trzymasz.
Tak, dobrze. Dobrze. Tak, no. Mm.
Ja się boję.
No, ale będzie dobrze. No. Dobrze. Bardzo dobrze. Tak, przejdź do przodu, do przodu paddleboarda. Tak. Tak. Dobrze.
Będę ukradł.
E, musisz odkleić.
Trzymaj, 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 żeby on był blisko siebie.
Ja trzymam tu dwa.
Tak.
Aha!
Tak, dobrze. Widzisz, jak łatwo. Ja to ćwiczyłem.
No, widać.
Czyli, dobra. Teraz ty do tyłu.
Mogę. Teraz ja.
Do tyłu. I teraz potrzebuję się przypiąć do tego, do deski. E, ciasno, ale żeby się obracało delikatnie. Tak, no. No. Tyle, no. Dobra. Okej. Kajak wrzucam.
Ty mnie jeszcze nie zrzucaj, bo jeszcze chciałam się... Nie, czekajcie, chciałam się inaczej usadowić.
No to już o to się się trzymam.
Wtedy będzie łatwiej wstać.
Tak, tak. Jak na razie na tą to popchniemy dość daleko. Ona, ona zwijało bardzo. Tak. Dobra, jesteś dobrze? Uwaga.
But I'm knocking them down. They say I'm acting crazy, but I just wanna lie in the sun. Lie in the sun. Yeah. Lie in the sun. Yeah. My friends are sitting laughing, but I just keep on napping. They're knocking on my door, but I'm knocking them down. They say I'm acting crazy, but I just wanna lie in the sun.
I jak się podobało pływanie?
Super, polecam każdemu. Jest mniej skomplikowane niż myślałam i na pewno jeszcze skorzystam z tej opcji spędzania wolnego czasu.
O paddleboardach?
No, jak się pływało?
Nie, no świetnie było, oprócz tego wpadku do wody.
Był lekki szok. Miałam takie, musiałam złapać takie dwa, trzy oddechy, bo no był lekki szok. Był, był, ale fajnie, fajnie.
No ale byłaś na środku jeziora.
No byłam, byłam.
I nie, nie utonęłaś.
No nie, no nie utonęłam, miałam kamizelkę, no to jak miałam utonąć? Wszystko było safety, nie? Z Maciejem. <laughs> Z Maciejem zawsze jest safety. <laughs> Nie no, fajnie, fajnie. Trochę za krótko, ale fajnie. Super, no. Ale stanęłam, stanęłam.
A lepiej na kajak? Lepiej na kajaku czy na e, D S C?
Znaczy kajak nie jest takim wyzwaniem jak deska, to na pewno. Tym bardziej, że ja pierwszy raz to robiłam. No na pewno deska była większym wyzwaniem niż kajak, nie? Ale fajnie, fajnie. Na pewno będę chciała to powtórzyć.
Coś się zaskoczyło na tej desce?
Zaskoczył, myślałam, że jest mniej stabilna. Jest bardziej stabilna, dlatego że jest szersza. Także to mnie zaskoczyło. Myślałam, że będzie bardziej bujało.
I tu moglibyśmy zakończyć naszą przygodę, ale my kolejnego dnia pojechaliśmy na podbój zamku.
I za mną znajduje się parking przy stacji kolejowej, są najdłuższą miejscowością, tak? Ale nie trzeba płacić za parking, dlatego że tam przy ulicy można stanąć za darmo, tak? A na parkingu, e, szczerze, jeszcze nie sprawdzałem, ale na pewno trzeba coś zapłacić. No i wyobraźcie sobie, że jest to najdłuższa e, nazwa miejscowości. No ale podzielili tutaj na, e, z pauzami, żeby było łatwiej mówić. Spróbuję to wymówić teraz. Llanfair Pwllgwyngyllgogerychwyrndrobwllllantysiliogogogoch. Ale to wygląda przecież, jakby ktoś się normalnie pisał nazwę miejscowości i po prostu, nie wiem, łokciem się oparł, yy, poproszę frytki, nie? I, i klawiaturą przy, yy, przyczepił. Dobra, e, to jest nasz e, taki szybki spocik i za chwileczkę już będziemy wracać powoli, e, bo muszę odwieźć tutaj moje drogie panie e, do domów. E, I pamiętajcie, jeżeli chcecie wziąć, wziąć udział w takich wycieczkach, to napiszcie jakiś fajny komentarz. Na Instagramie możecie znaleźć, e, w ogóle w opisie tego filmu możecie znaleźć kontakty właśnie na Instagrama czy na grupy, gdzie takie informacje o takich wycieczkach biorę i umieszczam. Więc do zobaczenia w kolejnych filmikach. Dzięki, hej!